Dzień dobry bardzo. Witam Was serdecznie w kolejnych pogaduchach w trasie. Dziś witam z Nowego Targu. Jak zwykle trasa Tychy Białka Tatrzańska. Więc witam w tej pięknej, białej zimy, która dla części kierowców jest zaskoczeniem. Oczywiście, bo jest 13 grudnia i dziwne, że śnieg spadł. Znaczy to w sumie dziwne, ale z drugiej strony tyle letnich opon jest jeszcze na trasie, że ja pitole. Jak tak można? Ludzie, ludzie, ogarnijcie się. Ale nieważne. Pogadam się teraz o śniegu, bo powiem wam szczerze, że trochę mnie to drażni. Okej, były nagłe opady, były priorytety w odśnieżaniu tras i niekoniecznie te w mieście były priorytetem, ale ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, przynajmniej na tyle, ile ja jeżdżę. Powiem wam, że strasznie mnie to drażni. Jadę, zachowuję odstęp przed autem przede mną, no ale oczywiście dla faceta, który wyjeżdża spod maka, przeskoczyć na drugi pas na lewy i wbicie przede mnie, to jest właściwie, ja na niego to miejsce zostawiłem, nie? Ja na niego to miejsce zostawiłem i ja wyhamuję i oczywiście wszystko będzie okej. Znaczy się udało wyhamować, ale ludzie w ogóle nie myślą. Wszystkim się śpieszy i 2 minuty ich zbawić. Wiecie, bo za mną jeszcze było jedno auto i w ogóle pusta droga, nie? Ale oczywiście wszyscy muszą być za wczoraj. Więc co dużo mówić. Takie życie. W każdym razie, jak wam się podoba ta zima? Mi strasznie. Jeżeli takie święta jeszcze będą, to w ogóle będzie jazda. Dawno takich świąt nie było. A teraz muszę załatwić małej sanki. Bo ma takiego dupoślizga, który mnie bardzo drażni. A trzeba jej załatwić sanki. Po prostu. I mówiąc szczerze, nie mam pomysłu, gdzie jechać, gdzie kupić. Chyba rok temu widziałem w Martensie fajne takie sanki i tam chyba zacznę tego szukać. Ale nie wiem, po prostu nie mam koncepcji pomysłu. Bo chcę, żeby te sanki były, wiecie, wyglądały jak sanki, ale żeby były w miarę lekkie, a nie pełni metalowe, stalowe. Bo to mnie nie urządza, bo to czasami Karo będzie musiała też je znieść. I wolałbym, żeby te sanki nie ważyły, wiecie, pół tony. No.
I tyle o tej zimie. Jesteśmy po meczach Polaków. Ja powiem wam szczerze, jestem zszokowany tym, co się stało, choć ze mnie taki kibic, wiecie, jak z dupy trąbka. Oglądam tylko mecz reprezentacji i na piłce się znam tyle, że wiem, że tam iluś kopie w jedną stronę i iluś kopie w drugą stronę. I jeden stoi i rękami może to potykać, nie? Nie, nie jestem w ogóle kibicem ani znawcą futbolu, więc o jakości gry mówić nie będę. Ale nie ukrywam, że pierwszy raz w życiu, odkąd pamiętam, trzeci mecz był do końca emocjonujący. To nie był, wiecie, mecz o honor już, nie? To był jednak wszystko się rozgrywało do ostatniej minuty, nawet po, nie? Więc powiem wam, że naprawdę, naprawdę fajne widowisko, fajna ekscytacja i naprawdę super. Nawet Maja kibicowała, wiecie, jak skakała. Ło. No ale cóż, potem przegraliśmy z Francją, więc nie ma problemu, ale z drugiej strony naprawdę fajnie. Fajne przeżycie. Ja jestem ciekaw, co zrobią chłopaki przy następnych jakichś mistrzostwach Euro, czy znów świata. Bo już pokazali, że z grupy mogą wyjść. Przerąbane, jak nie wyjdą następnym razem, nie? Ech. Tak to już z nami jest. Apetyt rośnie w miarę jedzenia i tyle. Nie ma co się dziwić też, nie? <laughs> Pierwszy raz od 86 roku, tak? Pewnie poprawicie zaraz, ale no to naprawdę fajna sprawa. <sighs> Mówiłem wam jakiś czas temu, że będę sklep otwierał internetowy. I jak najbardziej będę. Właśnie produkcje zaczynają wszystkie schodzić do mnie do domu. Kończę wytwarzać własne, więc muszę jeszcze zdjęcia porobić. I stwierdziłem, że zacznę chyba od własnych zdjęć. Bardzo dziękuję fotografom, którzy odezwali się i dali oferty finansowe. Ja nie ukrywam, wyceny były bardzo podobne. Tak to utrzymałem. Ale powiem wam, że chyba jednak zacznę od swoich zdjęć. Jest powód przynajmniej, żeby Canona odkurzyć, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej wrócimy do tematu fotografów.
No. Ale powiem wam, żeby jak człowiek chce wprowadzić jakiś produkt na rynek, nie sądziłem, że jest tyle roboty i organizacji. Wiecie, bo to wszystko, od opakowania, etykiety, po kod kreskowy na etykiecie, to też jest temat do załatwiania. W ogóle trzeba zaznaczyć, trademarka zrobić jeszcze, czyli zastrzec znak towarowy. Powiem wam, jest co robić. I żeby było zabawniej, za każdą tą rzecz trzeba zapłacić. Bo wiecie, ustalenie kodów kreskowych to nie jest tak i sobie taki kod sobie wbiję. Nie, nie. To jest nadawane i do tej organizacji wstąpić, całą płacić składki, to jest roczna składka. Duże, nieduże pieniądze, bo to nie o to chodzi, ale bądź co bądź jednak. Przerażające to jest trochę. Ale z drugiej strony takie rzeczy się robiło. Bądź się będzie robiło. Powiem wam, że w tym roku w górach naprawdę jest ładnie. Biało, pięknie. Na budowę. Na budowie pewnie już turysty będą, bo wyciąg będzie kursował. Zobaczymy, co to wszystko będzie. Nie wiem. Ale wiecie co, za chwilę będą święta. Święta bożonarodzeniowe. Wszyscy się cieszmy, radujmy, ha, ha, ha. Znacie, jak to wasze przygotowania? Bo my w tym roku święta Wigilia u dziadków. Potem oczywiście u nas jak zwykle <coughs> tradycji musi stać się zadość. Ale w tym roku powiem wam, że wysypały jeszcze Wigilię takie organizowane przez różne grupy. I tak w piątek jedziemy do Bytomia, do kompanii Bytom. A w sobotę, jak na razie, jak nic się nie wydarzy, będziemy na Survival Techowej Wigilii. I zobaczymy, z kim się spotkamy. Cieszę się na takie imprezy, wiecie, bo to jest przynajmniej okazja, żeby się z kimś spotkać, zobaczyć, posiedzieć, pogadać. Co ma być, to będzie, wiesz, wiecie, i to nikt nie mówi, że to musi być Bóg wie co, ale spotkanie z ludźmi uważam zawsze jest ważne. A u mnie w domu co? W tym tygodniu, w tym albo w przyszłym tygodniu jedziemy po choinkę. Nie mam bladego pojęcia jeszcze kiedy, ale jedziemy do Kapesa po choinkę i będziemy ubierać. W tym roku możemy sobie pozwolić na większą. Dlaczego? Bo przemalowanie zostało w domu uczynione i I wejdzie większa. Więc poszukamy, zobaczymy, kupimy. To co lubię święta. Może nie jako przeżycie jakieś emocjonalne, Boże Narodzenie, bla, bla, bla. Ale lubię ten czas, ten cały klimat, nawet to zabieganie, żeby jechać kupić karpia, żeby zrobić te parę potraw, które należy, tak? Znaczy należy. Które się robi tylko w tym jednym części roku, nie? Więc jakoś makówki mi w lato by chyba nie smakowały. I co? I tyle. I ta atmosfera, te prezenty, to wszystko, to jakoś tak się ciepło robi. Przyjemnie, fajnie. Mam nadzieję, że masz takie same odczucia w tym zakresie. A nie ja zaczynam mięknąć. Ale nie ma źle. Co więcej, co do wana. Zmieniła mi się już znowu koncepcja. Będziemy go dalej przerabiać jak najbardziej. Webasta jak najbardziej będzie szło do środka. Już nawet nie mówię o mocy. Piernicze nie mówię o mocy, bo to potem są różne przeżycia, że tak się wyrażę. Ale będę robił, ładnie mówiąc, mobilną zabudowę wewnętrzną. Wiecie, nie takie wszystko na stałe, żeby nie mieć bagażnika, wszystkiego innego, tylko takie faktycznie mobilne. Żeby faktycznie jednak w środku spać, nie na zewnątrz. Nie będzie namiotu dachowego na razie. Ogarniemy to wszystko w środku i będzie fajnie. Mam nadzieję. I można pozwoli ruszyć z rodziną gdzieś. Wiecie, naprawdę chciałbym w tym roku, znaczy w przyszłym roku, jak już będzie ciepło, gdzieś tam od majówki, na weekendy wyskakiwać z rodziną, pojechać sobie tu nad zalew, tu gdzieś tam coś zobaczyć. Wiecie, całą wschodnią ścianę mam niezwiedzoną, że tak się wyrażę, i część centralnej Polski. Więc z miłą chęcią bym tam się wybrał. A już jak się jeździ, to jeździ się kuźwa zachodnią stroną nad morze, bądź centralną nad morze. Że tak szczerze powiedziawszy, nawet w Warszawie za bardzo nie byłem. Jak w Warszawie byłem, to tylko w pracy, czyli z punktu A do punktu B zrobić co zrobić i wracamy do domu, nie? I tak powiem wam, że to chyba nie to. Chyba jednak wolałbym tam zobaczyć te, wiecie, łazienki, te kafelki w tych łazienkach. Po prostu trzeba to zupełnić, a dwa, maj na pewno pokazać. Do jakiegoś fajnego ogrodu zoologicznego by się wybrało. Opole, Wrocław.
Do parku tego Kopernika, tego nauki w Warszawie bym się wybrał. No, w każdym razie z tego filmy. A co do filmów, jak widzieliście, już Mazury złożone, to nie znaczy, że byliśmy teraz na wakacjach, to znaczy, że mam zaległości dalej, wyprostuję. Jeszcze mam 3 filmy do złożenia z zaległości. A potem już będziemy dalej bieżące składać. Może wpierw jednak wykręcę, ale nakręcę, ale to wiecie. Wszystko w swoim czasie. A teraz powiem wam, że jest fajnie, jest godzina 8:30 i ja powoli wjeżdżam do Białki, czyli jak na mnie to bardzo wcześnie, bo zawsze to byłem między 10 a 11. No ale dzisiaj jest dzień narad, więc trzeba będzie się poradzić. Dobra, ja wam nie marudzę więcej, bo to tych tematów mi się uzbiera znowuż. I znowuż posiedzimy, pogadamy. Ale mam nadzieję, że jeszcze przed świętami coś nakręcę. Na pewno się nakręcę przed świętami. A teraz wam dziękuję za uwagę. I cóż, standardowo życzę wam mniej kija w dupie, więcej dystansu, nie tylko społecznego. I do następnego, ludzie. Na razie, pa. To spadajcie już, nie? Opa.